Yo, cześć, siemanko, widzę z tej strony Kebus. Dzisiaj film no musi być taki, bo musimy rozstrzygnąć wszystkie konkursy, bo zalegam trochę z nimi, także e, losujemy sobie od razu. Tutaj opening z moją ukochaną dziewczyną był, dlatego sobie wylosujemy tutaj. E, no, wylosujemy po prostu kogoś, kto jakieś tam naklejki zgarnął e, i, i lecimy z tym. pięć plus siedem, o cholera, dobra, dwanaście. Nie, sorry, ale wiecie, jeszcze tak yy, nie jestem w gazie, że tak powiem. Niedawno wróciłem, także musicie to wybaczyć, zrozumieć, żeby było wszystko elegancko. <laughs> Dawid Papież wygrywa. Gratuluję. E, co do komentarza, no to się nie odniosę, tak? Ze względu na... Aha, nie, no nie, nie wygrasz, bo nie ma, nie ma niestety nic e, na profilu, tak? E, chodzi mi o trade linka i takie rzeczy. Także no niestety... No niestety, niestety. Fajny odcineczek. Dzięki wielkie. Sprawdzimy, czy jest trade link. Nie ma. Nie ma trade linka, no to lecimy dalej. Niestety. No, come on. Najlepszego. O, dziękuję bardzo. To już jakiś czas temu, ale mamy trade linka, proszę bardzo. Pierwszy tutaj e, gosteczek z trade linkiem, także wysyłamy. O, co tu się stało? Aha, dobra, już. A, C. Robimy tak i zaraz losujemy z drugiego giveawayka. E, tutaj były tylko wlepki z openingu, także sobie wyślemy je od razu. E, no, proszę cię bardzo, może tych jakiś... Ej, to czekaj. Nie, tak, to jest... Nie, poczekaj, bo to jest Antwerp, to jest... A, bo Antwerp tam też otwierałem, to ma sens. Dobra, no to damy. No w sumie nie, nie ma za dużo dobrego z tego openingu. Kurde, jakbym takie opłapy trochę dawał, to mi głupio, to coś tam dorzucimy. Może nie skrzynkę, bo w skrzyniach jestem zakochany niestety i ich nie oddam. E, ale coś tam dorzucimy, nie? Jakiś, jak, jakąś skórkę. Tak to mówią, nie? Skórki, skiny. Tak, tak to się teraz mówi chyba. Dobra, to dorzucimy jeszcze. Dobra, mordeczko, chyba ci styknie. No nie jest to za dużo, nie powiem. Nie jestem zadowolony z tego giveawaya. E, ale będą lepsze. Będą lepsze i zaraz przejdziemy do tego z emeczką, bo tam no pula nagród jest większa. Zdecydowanie. E, potwierdzam od razu. Oj, chyba tego nie powiedziałem. Akceptuję, ja nie potwierdzam, akceptuję ofertę e, i lecimy z tym drugim, tak? Tutaj, bo tu emeczka do wygrania, także e, większa, że tak powiem, nagroda. No dobra, czternaście komentarzy, lecimy sobie. Tam już poszło. I R C X. R C X. No nie wiem, jak to się czyta. Kopiujemy oczywiście trade link. Wklejamy. I wysyłamy meczkę, także serdecznie gratuluję. I, i tyle mogę powiedzieć. Wysyłamy Emę. A jakąś tam coś ci... Nie no, Ema to sporo, to samą Emę, nie? Także gratuluję serdecznie. I przypominam, że w sumie wszystko dzięki tej stronie. Także na nią sobie też wbijcie, pokazujcie moc i będzie więcej giveawayów. Proszę, potwierdzone, zaakceptowane. To na tyle, trzymajcie się i yo.